Cześć, jak się macie? Z tej strony Mat Mat Fifa, a teraz patrzcie, kogo mamy na 9. levelu. Delpha. Zastanawiałem się, czy oby nie miał być moim ŚPD. Na pewno odbierzemy go i będzie właśnie taką kartą. To jest właśnie Delph. Ma 1,74 m wzrostu, 3 na 3. No i według mnie okej statystyki. Nie ma tylko żółte, ma tylko wykończenie, woleje, rzuty karne, rzuty wolne, główki, skoczność i siłę, ale tak to jest właśnie zielony, jest lewonożny i nie wiem, czy przypadkiem go nie włożyć do składu zamiast Pukiego. <clears throat> To wtedy pokażę Wam, jak to by miało wyglądać. Wtedy byśmy przełożyli się na taką formację i tak. Vardy zagra w ataku, Zaha na SPO, tutaj zagra Pepe, a Martial na tym skrzydle zamiast Pukiego włożyć właśnie Delpha. Ciekawe byłoby to wyglądać. Myślę, możecie napisać w komentarzu, czy polecacie właśnie, żeby tu Delph był, dałem mu jeszcze styl gry jakiś, to troszkę dostał boosta, ale jestem ciekawy, czy taka koncepcja Wam się podoba właśnie z Delphem na 8 zgrania. Możemy chyba, a bo może tak to zrobimy. Będzie więcej zgrania i Delph będzie miał wtedy 10. No to Delph na 10 zgrania to chyba nie jest zły pomysł. No to ja też pogram sobie nim trochę, a wy ocencie, czy on się tu nadaje. No to na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.